Dzisiejszy wyścig może pomimo no, niesatysfakcjonującego wyniku, uważam, że bardzo dobry. Czułem się naprawdę świetnie i podczas płynięcia, i po płynięciu takie odczucie rzeczywiście było bardzo fajne. Wiedzieliśmy już przed startem, że mogą nas ściągnąć z, podczas płynięcia, po prostu zatrzymać nas i przełożyć wyścig na następny dzień. No ale tak czy siak wyszliśmy na te słupki. No <laughs> śmieszna sytuacja trochę, że nas zdjęli już ze, ze słupków i kazali wracać. No ale tam yy, no trochę się yy, chłopaki podenerwowali taką sytuacją, yy, więc wspólną decyzją całego finału yy, przesunęliśmy ten wyścig po prostu na, na dzisiaj, tak żeby bez stresu móc płynąć. Już jestem przyzwyczajony do codziennego pływania i dla mnie to była yy, bułka z masłem. Zdecydowanie walka będzie i, i na basenowych mistrzostwach, i na tych na wodach otwartych. No jednak nie, nie można tego odsunąć całkowicie, jeżeli, jeżeli tak dobrze mi to wychodzi.